Proś. Poproś, to cię puści.
Czekaj jeszcze, czekaj. No i jeszcze czekaj. No czekaj jeszcze zaraz.
Wiedzą, gdzie jesteśmy.
No to poproś, poproś.
Do tego czasu zginiesz.
No poproś ładnie, poproś. Tak.
Robiłem dla ciebie wszystko.
No i pójdziesz se na pole za chwilkę, pójdziesz. No.
Ty draniu.
No.
No tylko nie, nie proś y, pod ławą, bo się uderzysz w główkę.
No.
No.
Chcesz iść na pole, chcesz? No to chodź. No to chodź na pole, chodź.
Porozmawiajmy o tym.
Poczekaj, że jeszcze przytrzymaj go, bo jeszcze, jeszcze poproś.
No. No chodź, chodź jeszcze poproś, chodź. Chodź jeszcze poproś, chodź.
Ja cię dobrze znam, lepiej niż inni.
No, chodź mi daj. No poproś jeszcze, poproś, no. Poproś, poproś.
Puszek.
Ja to skróciłem.
Pójdziesz na pole, pójdziesz?
Błąd.
Pójdziesz?
Błąd. Daj mi trochę luzu. Trochę luzu.
Poproś. Poproś, no. No chodź. O, tak.
Nauczyć tego, co sam umiesz.
No, dobra, to chodź, to idź na pole, idź.
Przysięgam.
No.
Waliłem.